W kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj będziemy nagrywać nowy update w Brookhaven. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. On nie wiem, czy będzie taki długi. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo dobijamy 4000 subskrypcji. Już. Już 4000. <clears throat> No ale dobra. Możemy w sumie zacząć. Więc tutaj, tu laleczka Czukę, no właśnie. Jak nie zostawicie suba, to was zje laleczka Czukę. Ale dobra, chodźcie, tutaj jest auto laleczki Czukę. Tu jest moja fanka i tu jest mój fan. Więc chodźcie. Najpierw w tym update'cie kocham Jellyfrucika. Bierzemy sobie tą białą kartę taką. Bierzemy sobie białą kartkę. Kartę to znaczy. Wchodzimy i tutaj też sobie dajemy jakby, o, dobra, dałam już sobie. No i teraz czekamy, aż zjedziemy na, nie tutaj, na dół chcę. Jezus Maria. O, dobra, jestem. Już zjechałam na dół. Tutaj są trzy takie pokoje. Jeszcze czekamy na moją fankę. O, dobra. Wchodzimy sobie tutaj. I tak, tutaj jest pierwszy pokój. Tu musimy pokonać lasery. Wszystkie lasery trzeba przeskoczyć. O, miałam z tym wcześniej problem, ale teraz już nie mam. I tutaj trzeba wziąć sobie bombę. Tutaj taką. O, dobra. I bierzemy sobie złoto. O, fanka zabrała. O to dobra, poczekam aż się zrespi złoto. Albo się spytam. Chociaż nie, dobra. A to już wolę poczekać, aż się zresetuje to złoto. Chociaż nie wiem, czy się w ogóle zresetuje. Dobra, napiszę, czy dasz złoto. Dasz złoto? To które, bo to muszę czekać, aż się zresetuje, dobra. I kolejne. Chodźmy, o tutaj, bierzemy sobie siekierę właśnie. Bierzemy sobie siekierę. Jezus Maria. Bierzemy siekierę właśnie. I bierzemy kluczyk, jak już ją rozwalimy. Tu jest taki czarny kluczyk i teraz chodźcie. Idziemy otworzyć. Tutaj się trzeba otworzyć przejście. I tutaj, kochani, nadal tego nie odkryłam, jak to trzeba ten. Jak, chyba, że to trzeba rozwalić, nie wiem, bo naprawdę jeszcze tego akurat nie wiem. O, tutaj fanka dała ten namiot taki, ale nie wiem, co trzeba zrobić tak szczerze. Nie wiem. Laleczka Czukę robi tak. O, dobra. No to teraz chyba trzeba, nie wiem, czy trzeba to rozwalić, czy może bombą. O, bombą, dobra.
Srebro biorę. I teraz dam może mojej fance, a nie. On ma laleczka czukę nie ma, ale chyba laleczka czukę nie potrzebuje. I dalej tak. Dalej musimy wejść tutaj. Wchodzimy sobie. Bierzemy sobie kart, znaczy klucz. Kurde, nie mam klucza, bo są tylko trzy eliksiry potrzebne. Ale dobra, poproszę, żeby mi tam dali. I tutaj właśnie wchodzimy sobie. Tutaj trzeba postawić bombę. Kilka razy. Jeszcze bomba, no właśnie. I teraz ej, dajcie srebro i złoto i brąz. Dobra, mam srebro. Kurde, jeszcze raz. Srebro i brąz. Mało hajsu, no właśnie wiem, nie wiem dlaczego. Dobra, mam brąz, nie mam srebra. Czekaj, muszę się wrócić po srebro chyba. Dobra, otworzę sobie to. I jeszcze muszę... Nie wiem, czy tam będzie srebro. Dobra, chyba nie będzie już. Nie odzyskam chyba tego srebra. O, dasz nasz srebro. Masz srebro. Bo widziałam, że miałaś. O, po co on tam poszedł? A, chyba po złoto, tak, dobra. O kurde, no! Dobra. Dasz złoto, srebro. Uff. Jaki... Kurde, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Bo mi się jakby na telefonie, nie wiem, czy tylko ten, czy ja tak mam, że tylko trzeba trzy rzeczy mieć w ekwipunku. Nie wiem dlaczego, więc usunę sobie karty. To są diamenty. A to... Nie wiem, to się kojarzy ze srebro, z ten WT, co są... Dobra. Ja już sobie usunęłam wszystkie rzeczy. Otwórzcie, bo nie... Jezu Maria, pisać nie umiem. Bo nie mam karty. Otwórzcie, bo nie mam karty. Streamer Israel, Jezus Maria. Skibidi, nie wiem, co ona śpiewa. Jezus, no otwórzcie! Dobra, chodźcie.
Dobra, otwórzcie. Kurde, jak ja teraz jadę, nie? Ej, ja nie mam... Ej, ja nie mogę zjechać, bo nie mam karty. Bo nie mam karty. Ludzie, dajcie mi kartę. Dajcie kartę, please. Dajcie kartę, please. Dobra. O, dzięki, Czukę. Dobra, zjeżdżam na dół. I teraz idziemy. VIP auto laleczki Czukę, super. Co teraz robimy? Dobra, tu jest jakiś lipconek fajny. A, hej. Hejka. Dobra, nie wiem, ile tu się osób zrespiło. Ale dobra. To ja Julcia tylko dostałam ban. A, dobra. Wiem, bo ja z nią kiedyś chyba grałam. Ale nie wiem, czy mi się wydaje, czy... Nie no, ja chyba kiedyś właśnie z nią grałam. Ale dobra. Chodźcie. Respawnię limuzynę. Albo pojedziemy limuzyną laleczki Czukę. Dobra, chodźcie, ja będę prowadzić. Albo dobra, jednak chodźcie, wchodźcie do limuzyny laleczki Czukę. Chodźcie do... Chodźcie do limuzyny laleczki Czukę. Chodźcie do limuzyny laleczki Czukę. Wszyscy wsiedli? Czekaj, to jest tata. Nie no, chyba wszyscy wsiedli. A jak nie, no to najwyżej trudno. Dobra. Dobra, jedź. No Czuka, jedź, co ty robisz? Ona chyba jeszcze pisze tam. No ile ja mam czekać? O, dobra. Jezus Maria, to tak szybko. To tak szybko. Jezus Maria. Dobra, ktoś mi dodawał. Jakaś osoba tam. Cherry jakaś mi dodawała. Sherry. No nie wiem, kto to jest. Nie dodaję. Gdzie jedziemy? Przed siebie. Jezus, <laughs> co tu się... Ej, on ma chyba kupionego znaczy on ma kupionego VIP-a, ale chyba też ma prędkość w aucie. No bo tak to normalnie chyba tak szybko nie jeździmy. Z Nikola i Zosia i Czukę. Czukę, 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 Czukę.
Dobra. Ona coś tam napisała. No. Idę grać na flecie. Ach, okej. To to jest. Czukę spadła tam. Dobra, ej, mam pomysł. Ja zrespawnię rekina. Bo jest... Jest może coś. Statek! Wchodzimy wszyscy na statek, dawajcie. Kurde. Dobra, chodźcie wszyscy. Na ster laleczki Czukę. Laleczka Czukę jest pro. I w ogóle... Dobra, usiądę. Też nie tu chyba powinien... O Jezus Maria, co tu się dzieje? A gdzie ja mam usiąść? Dobra, tu jest coś. Tu jest jakaś biblioteka. Dobra, trudno. Dobra, ja będę kierować. No Czukę kieruj. Dobra, usiądę sobie. O. Czukę kieruj. Czuka kieruj. Bo to ty jakby masz... Bo my nie możemy kierować. No Czukę kieruj. Dobra, nie wiem, co my teraz w ogóle robimy. Czemu tu jest milion napisów laleczka Czuka? Jupi, jedziemy. A! Nie! Halo! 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 Pomocy! <laughs> Spadłam! Ej! Wróćcie się! Proszę! Proszę! Ej no! On jest chyba jakiś ślepy, kurde. Zostałam sama. Ktoś tam jeszcze został. Dobra, wiecie co? Ja pojedę swoim rekinkiem. Właśnie to trzeba chyba kupić boatcraft jakiś. No, tak, trzeba kupić. Ej, no kurde, ludzie! Zatrzymajcie się! Dobra, wchodzimy. Dobra. Idę sobie tutaj usiąść. Trzeba usiąść.
O kurde, ktoś tam spadł. Nie no, trzeba usiąść, ludzie. Tam chyba na dole jest biblioteka, to tam się siada. Ale nie jestem pewna. Dobra, Nikosia. Nie no, Czukę! Co ty robisz? Dobra. Patrzcie, mam złoto, srebro, czy tam diamenty i brąz, więc mam wszystkie sztabki złota, wszystkie w ogóle rzeczy. Znaczy, no jakby, no rozumiecie chyba. Chyba rozumiecie, tak? Ale no dawaj jedź. Chyba że no kogoś tam na pewno zgubiliśmy. Dobra, jest jakaś wyspa. Chodźcie. Siadamy i idziemy na wyspę sobie. Co nam? O kurde. Czukę. Dobra, chodźmy do domu laleczki Czukę. Chodźmy do domu laleczki Czukę. Ogólnie jak coś, to przepraszam, ale mam katar. Więc jak mówię przez nos, sorry, ale mam katar. I no, sorry po prostu. Teraz tak, chodźmy do domu. Chyba ja tu jestem pierwsza w tym domu. Ale dobra. My się już chyba będziemy żegnać. Napiszę, że kończę odcinek. Kończę odcinek, więc chodźcie się pożegnać wszyscy. Więc tak, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcji. Jeżeli chcecie więcej sekretów, no to zostawcie subskrypcję i tam. Postaram się teraz nagrywać często jakieś update, jak będą wydane. Jak będę wiedzieć w ogóle, o co w nich chodzi. Więc no. Pa, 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 pa. Mam nadzieję, że wasz odcinek Wam się spodobał. No i pa, pa. O Jezus Maria, co mi się stało? Pa, pa. Skoczę dla was. A, mama, pa, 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 pa. A! I patrzcie, i teraz się tutaj skakuje. Ojej, a, jest, dobra. Dobra, pa, pa, pa. Wszystkim pa, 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 pa. No dobra, pa.